Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszymy się, że przybyliście do nas tak licznie, chociaż pogoda nie bardzo sprzyjająca jest dzisiaj. Chciałam szczególnie serdecznie powitać naszego bohatera dzisiejszego dnia, pana Jerzego Milewskiego. Przywitajmy. Witam serdecznie wszystkich naszych stałych gości. Witam osoby, które przybyły do nas po raz pierwszy, bo bardzo mnie to cieszy, bo widzę takie. Witam media, telewizję kablową, Kurier Sierpecki, witam serdecznie wszystkich Państwa. Tak jak widzicie, okazją do dzisiejszego spotkania jest wystawa, którą prezentujemy w czytelni naszej biblioteki. Autorem wystawy jest nasz bohater Jerzy Grzegorz Milewski. Wystawę nazwaliśmy Barwy i Słowa Jerzego Grzegorza Milewskiego, ponieważ pan Jerzy maluje i pisze, ale o tym za chwileczkę. Autor prezentowanych prac plastycznych oraz utworów, które dopełniają to malarstwo. Autor jest samoukiem, mieszka i pracuje w Mochowie Parcele. Tam prowadzi gospodarstwo rolne, uprawia ziemię i zajmuje się hodowlą trzody chlewnej.
Przepraszam, tylko
Bydła, a to co innego, przepraszam. Hodowlą bydła zajmuje się. Pan Grzegorz debiutował w roku 2001 tomikiem poezji Mochowskie Dzieci. Wydawcą tegoż tomiku było Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Sierpeckiej. To już 10 lat, panie Grzegorzu, bo promocja tego tomiku właśnie miała miejsce tutaj w naszej czytelni Biblioteki Miejskiej. Utalentowany mieszkaniec Mochowa, pan Jerzy Milewski, maluje i rysuje i jest to, i traktuje to jako chwilę wytchnienia po skończeniu, nie wiem, czy w ogóle pan kończy to swoją bardzo ciężką pracę.
Eksponowane prace, tak jak Państwo zauważyli, to przede wszystkim portrety Jana Pawła II. Ten temat jest bardzo bliski panu Jerzemu. Poza tym maluje <clears throat> pejzaże, kwiaty, a także architekturę kapliczek, kościołów tych miejsc, które sobie szczególnie upodobał. <clears throat> Chciałam jeszcze powiedzieć, że <clears throat> pan Jerzy Milewski jest laureatem drugiego miejsca konkursu pamiętnikarskiego zatytułowanego Rolnicy i Wieś Polska w latach 1991-96. Podczas finału tegoż konkursu pan Jerzy Grzegorz Milewski odebrał nagrodę z rąk prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. To na pewno pan o tym powie jeszcze.
Proszę Państwa, miło mi Państwa powitać. Dziękuję, że zechcieliście tutaj przyjść. To, co Pani tutaj dyrektor mówiła, to ja na Państwa miejscu tak bym trochę potraktował z przymrużeniem oka, bo to tak całkiem nie jest. Widzicie Państwo, ja artystą nie jestem. Artysta to jest ktoś, kto całe życie poszukuje nowych środków wyrazu. No ja rozumiem, że coś ma środek. Można to coś przez ten środek na przykład przekroić na pół. No mniej więcej, ale zazwyczaj mniej. Można też w środek trafić w myśl zasady, jak chłop strzela, to Pan Bóg kulę nosi. Więc dlaczego wyraz ma mieć środki? Ile tych środków? Gdzie te środki się znajdują? Ja tego w ogóle nie rozumiem. To jest dla mnie normalnie karboksymetyloceluloza albo jeszcze coś bardziej trudniejszego. Co do wykształcenia, no według najświeższych przepisów unijnych to mam nieodpowiednie wykształcenie, mimo to, że w Polsce Ludowej za naukę mi płacono, mimo że do świadectwa ukończenia Politechniki Rolniczej w Ligowie na Wydziale Obsługa Wideł i Pługa były różnego rodzaju załączniki wręczane osobiście przez naczelnika gminy, to się w dzisiejszych czasach nie liczy. Na temat poezji to wolę już milczeć, bo mam już teraz jakieś swoje zdanie na ten temat wyrobione, także...
I czytelnicy poezji pana też mają zdanie.
I bardzo cieszy mnie to.
Niekiedy dobre.
Niekiedy dobre, super, tylko wie pani, mnie zastanawia, dlaczego Szymborska napisała: poezję lubią niektórzy, zazwyczaj poeci ten, kto musi. Także ja nikogo nie chcę zmuszać do swojej, wolałbym, żeby lubili to, co ja napiszę.
Lubię.
Na temat tego, coś może tego mojego rysowania. Miałem to szczęście, że w szkole był taki przedmiot podstawowy, oczywiście wychowanie plastyczne i zajęcia praktyczno-techniczne. Uczyła tego pani Lipińska, jak ją tak wspomina, to zawsze mi się przypomina, że siedzi przed takim dużym białym arkuszem papieru. Tu farba czerwona, tu farba krasna, tu farba czerwona, tu farba krasna, tu trochę farby żółtej, tu trochę farby czarnej. I kilka razy w roku maluje. Portret władza Wielkiej Oktyabrskiej Socjalistycznej Rewolucji, towarzysza Ilicza Lenina. Także jakieś już pierwsze takie wstępne nauki miałem co do tego, jak cokolwiek tam malować. Później program Wiktora Zina piórkiem i węglem. On malował kolorowymi kredami, ja próbowałem zwykłymi kredkami. Oczywiście tłumaczył, to nałożymy trochę czerwieni, to trochę zieleni, to trochę błękitu. No jeden mały szczegół, telewizor wtedy był w maksymalnym punkcie kontrastu, a reszta to były tylko kolory pośrednie, ten maksymalny kontrast to biel i czerń. Później długo, długo było nic. W latach 90. zaczęli przyjeżdżać do nas letnicy. Wujek, kup nam ołówki, kredki, bloki i co tam jeszcze będziemy rysować, malować. Zanim ja śniadanie zjadłem, już arcydzieła były na wszystkich kartkach. Za parę dni to samo. Kupiłem, w dodatku kupiłem taki dość drogi zeszyt, nauka rysowania i malowania. Chłopaki, według tego rysować. Nie. No to jak nie, to nie. To wszystko poszło do szuflady, leżało. A może jakby samemu spróbować. Wyszło nie najgorzej. Tu jest ten pierwszy mój rysunek, wykonany właśnie jeszcze zwanym tak kołkiem szkolnym i ołówkiem. Próbowałem coś kupić u nas w sklepie, jakieś przybory. Poproszę ołówek B2, B6, B8, papier drobnoziarnisty, gruboziarnisty, gumkę chlebową i pastele olejne. Że co? Że niby jak? Ołówek B2, B4, B6, B8, gumkę chlebową, papier drobnoziarnisty, papier gruboziarnisty i pastele olejne. Słuchaj, gówniarzu, wynoś mi się, bekać to sobie będziesz, jak się napijesz piwa. Gumkę chlebową to sobie z chleba zrób. A poza tym papier ziarnisty to masz tu dwie rolki i wynoś mi się, a olej to sobie w sklepie spożywczym kupisz. Proszę Państwa, no żeby mnie pod oficera rezerwy Ludowego Wojska Polskiego potraktować jako gówniarza, to już jest szczyt wszystkiego.
Pan się nie dał na pewno.
Nie, no nie dałem się, przyjechałem tutaj do Sierpca bez problemu, kupiłem już w sklepie i do dzisiaj kupuję. To co, to ja bym miał tyle do powiedzenia. Dziękuję Państwu, żeście przybyli.
Chciałoby się zakrzyknąć, cudze chwalicie, swego nie znacie. Ja no, się nie znam na malarstwie, ale po prostu jako laikowi mnie się to wszystko podoba. To coś tam jednak jest, coś do mnie doszło.
No i <clears throat> również, że pan z Mochowa jest, to też mam takie miłe wspomnienia, bo moja pierwsza praca była w Mochowie. To są lata 67, 69, tam szlifowałem, tam są dobrzy ludzie, ale nie wiedziałem, że artyści, że mają w ogóle taką wszechstronną duszę artysty, bo i poezja, chociaż nie chcę się do tego za bardzo przyznać, jak i malarstwo, a mnie tutaj no, zadziwia ta barwa.
Tak, tak.
Ta barwa, ona jest tak wyrazista, że nie da się tutaj aż za serce w ogóle rusza. Ale ja bym chciał też no, serdecznie podziękować, no myślę, organizatorom, że nie zapominacie tutaj o nas, że dajecie nam to ucztę takich przeżyć. U nas nie ma ani teatru, ani kina, no chociaż kino niedługo już w ogóle będzie, ale póki co się cieszymy z tego.
Będzie. Teraz dojedzie.
A że to jest nasza jednostka samorządowa, biblioteka, serdecznie dziękuję pani Marii i wszystkim pracownikom biblioteki. I gratuluję tutaj panu w imieniu pana burmistrza, Rady Miejskiej i życzę dalszych sukcesów na tej niwie, no niełatwej niwie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję.
Proszę pana, tytuł wiersza Własny kąt. Słońce witrażem zachód w oknach. Świetnie czaruje kresem blasku, za nim kurtyna z gwiazd utkana, z diamentowego morza piasku. Szybko znikają horyzontem dnia dumne żagle, w pełnej gali niosą łupinkę zwaną życiem, co dnia, co noc, w obcej dali. Ląd obiecany od pokoleń, tuż, jeszcze kilka codzienności i świt jak poezja pełen wrażeń pośród trudu prozaiczności. Nim sen się zbudzi, niechaj płynie, niechaj się toczy czas szalony, niechaj ucho w pieśni się rozpłynie, a oko lądem wymarzonym. Nim zachód będzie tym witrażem, gdzie lampa portu jest Hadesem, reje bez skrzydeł nad tym morzem, a burty skrzypią jakimś biesem. Ciesz się więc oko tym zachodem, tymi żaglami, horyzontem, gwiezdnego szału korowodem i tym przytulnym własnym kątem. Tutaj się panu podobał wiersz o lesie. Proszę państwa, nasza genialna Unia to jest taka, że Próbuję naprawiać naturę, ja tu nie chcę wchodzić w cały temat, ale jeśli się proponuje wycinanie lasu i młodego, i starego jednocześnie, to jest wbrew po prostu naturze, zazwyczaj się w pierwszej kolejności kto jest chory, kto jest stary, trzeba odciąć, a nie ten najmłodszy. Potęga lasu, tytuł wierszu. Las jest jak nutka, tak maleńka, dźwięczna, cichutka i tak wielka, ogromna i tak skromna. Las jest jak piękno, barwy, cienia, natchnienia. Las jest jak róża, a my przemijaniem u jej podnóża. Las jest tobą, mną, nami. Czemu tak trudno go dostrzec czasami? Skoro tutaj jest mowa o papieżu, to jedyny wiersz, jaki napisałem o papieżu. Ojej, tylko czy mi się go uda? Strasznie długi.
Niedługi.
To na pół strony.
No.
Tylko papier.
Tytuł wiersza Dar. Pusty już tron, ten, co go wieszcz prorokował. Smutny już próg, nie wróci syn nigdy tu. Smutny już dom, dumny ten dom, co takiego syna miał. Szczęśliwy ten dom, co jego słów słuchał. Wolny ten dom, co te słowa zrozumiał. Więc na cóż łzy, po cóż ten żal? Chcieliście dar, więc Bóg go wam dał, wyrosły polskością z narodu ran. I nawet duch odnawiał sam tę ziemię, tę, właśnie tę, nie jakąś inną. Chcieliście dar, nie da wam go już nikt.